Hej, cześć, witajcie, ja jestem Ryś i dzisiaj nagrywam już chyba czwarty odcinek z Ultimate Custom Night. Y, ostatnim razem przeszkadzało wam y, takie pikanie, chyba przeszkadzało, nie wiem. Ale teraz jak klikam, to nic się nie dzieje, ale będziecie mieli gdzieś tu pewnie napis W W W coś tam, coś tam. No niestety tego się wyłączyć nie da. Y, Bruce Attack dwa. Ten mnie wkurzał, pamiętam, mocno on mnie wkurzał. Mocno, mocno mnie wkurzał ten. Innych powinienem ogarnąć, ten w ogóle jeszcze nie wychodzi, więc... No ale dobra, eh. To będzie oczywiście niełatwe, ale dam radę. Hmm, dam radę. Dobra, teraz na tą kamerę tylko. Okej. Siema, nie macie już. No jak to? Dobra. No dawaj, chodź tu, Freddy, toj. Ty toj. Tak czy siak zaraz przyjdziesz, no chodź, no na co czekasz?
Uh-oh, how unfortunate.
Didi.
Oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Bla, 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 bla. A tak czy siak już dead, no.
Thank you.
No właśnie. O to mi właśnie chodziło.
Mister Hub.
Jeszcze raz. Tym razem dam radę. Tym razem dam radę, mówię wam. Dam radę. No jak to już ten Fredziol. No, hop, hop, jesteśmy już, dobrze. Okej. Dwa piknięcia. Na szczęście. No jak to, no? Jak to?
Ale przy... Przecież to sekunda minęła i już mnie nie było.
It's not my
Ale czemu? I on jest dopiero na jedynce. Jak on działa? Czemu on tak działa? Coś się dzieje, no. Jezu. Szybko fastcoiny, fastcoiny, jak najwięcej tych fastcoinów. Nie ma tu. Tu jest odkurzacz, dobra. Chyba tak to działa. O Boże.
Please deposit five coins.
No jak to przecież widziałem?
Please deposit. Thank you for depositing five coins.
Nie. Ale jak on... Jak on to zrobił? Czemu go już tu nie ma? Przecież sekundę mnie nie było. Widzieliście to, że ja wyszłem z kamery, weszłem na szybko i już go nie ma, nie? I to, widzi- wy to widzieliście, nie? Naprawdę, wy...
Mister Hugs.
Jak on działa? Czyli mam się upewnić, że drzwi są zamknięte u niego na telewizorku, albo mi wydupi, tak? Nie podoba mi się to. Nie lubię. Nienawidzę tej Frediego. Dobra. No co? A teraz to się zlękłem.
Let's see how many times you can.
Teraz to się zlękłem, poważnie wam mówię. Ale przecież słyszeliście, że tam zamknąłem te drzwi, no. Halo. Boziuś. Wiatrak won.
Że drzwi są zamknięte, ale które? Gdzie? A że te drzwi są zamknięte. Tak? Nie no. <gasps> No.
Please deposit five coins. Please deposit
Nie ma. Wiecie co? Po prostu przejdę bez tych Bears Attack. Zrobię to. Wiem, jak on działa. O Boże, kukiełka. On też wiem, jak działa. Ten też. Ten, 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 nie no, okej. Afton, Boże, no nie no. Dobra. Dobra, no. Będziemy sobie dedać powoli. Powolną śmiercią. Trochę jak Purple Guy. Ale no tak będzie niestety. Musimy sprawdzić, o której jest ten. Trzeciej. Okej. Okej. Na razie spoczko. Nic źle na razie. Kukiełka cholerna.
Yar, who touched me bird?
O masz. Nie po co założyłem maskę niechcąco. Co? Przecież on siedział sobie spokojnie, on nawet nie wstał na chwilę.
Flash that light over.
Ale jak to? Przecież on nawet nie wstał na chwilę. Nawet na chwilę on nie wstał przecież. Nawet na chwilę on nie wstał. Jaki chłop co oszukuje. A drugi jest tu.
No przecież...
Flash that light all you want.
Kliknąłem Z. Kliknąłem, aby... Aby oświetlić, nie? Latarką. Czy ja nie mogę klikać Z, póki on nie wstanie? Czy tak to działa właśnie? Tak, tak to działa. Jech, no ja głupi jestem. Okej, czyli tak to działa, no. Jak on wstanie, będę mógł, musiał go tylko... Po... Dopiero wtedy będę mógł go poświecić. Tak to będzie jumpscare od razu. Rozumiem. Dobra, tych fastcoinów to ja nawet nie zbieram, no nie. To druga M. Kiełka, cichaj tam. O, widziałem to. O Boże. No przecież... Yy. Chyba z tych drzwi dwóch nie będzie nic wychodzić, więc... Vent duct. Yy, F. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. O Boże.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
O nie!
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Nie! Przez to, że ten gada, to...
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Eee, musiałem tam zerknąć. Eee. Kurde. Niedobrze.
But he could not choose.
O trzeciej? Okej, będę pamiętać, że o trzeciej mamy tego gościa.
But he could not choose.
He pieced the remains together.
Uh-oh, how unfortunate.
No Didi, nie. Nie, Didi, please, no.
Uh-oh, how unfortunate.
I really...
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Nie lubię cię, mega cię nie lubię.
Yar, me bird.
Gdzie to jest? Jak to? Okej. Okay. Yy...
Don't get distracted.
Nie zdążyłem. Nie zdążyłem.
I recognize you.
I recognize you. Mm. I really... I don't, I don't like you, you know? I really don't like you. Pierwsza I M. Powaga? czterdzieści pięć jest pierwsza. Kiełka, dobra. Wiatrak wam. Dwa piknięcia na szczęście. Dobrze, teraz jesteśmy bezpieczni. Boję. No, widziałem to, tak, widziałem to. Głupio zrobiłem, mega głupio. Mega głupio zrobiłem, no. Mega głupio. Ale dam radę to zrobić. Dam radę, na luzie to zrobię. Na luzie to zrobię. Pierwszej I M, dobra. Mnie to jakoś nie rusza. Siema, siema, siema.
Now I will tell you a story.
Candy cane.
Smile.
Teraz. Drugiej I M, okej. Okej. Nie jest źle, nie jest źle.
Mm. Teraz nie będzie drugiej przypadkiem? Jest druga, dobra. O czwartej A M, okej. O czwartej A M.
Don't get distracted.
Świetnie, mo- możesz już Phantom Chica, proszę.
Now the penny was
Ja cię nie lubię, nie?
But he could not choose.
Naprawdę, ja cię nie lubię, Chica.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Soundproof. Dobra, to mi się przyda. Okej, okej. Teraz w takim bądź...
Today is all about me, me, me.
W takim razie już nie ma tamtego, tego, w sensie on już nie oddziałuje tamten.
But he could not choose.
No jakby powiedzmy nie działa. Tamten z tyłu mnie. O której będzie czwarta? Teraz nie będzie? Jest czwarta. O siódmej A M, czyli dobra, tym już się nie przejmujemy.
Yar, who touched me bird?
Co? Jak mamy... Czemu mamy tak mało procent? Okej, to już nie używam kamer tak dużo. Nie wiem, co to było, ale okej. Okej, już nie używamy nic.
Yar, me bird like.
Say cheese!
Damy radę. pięć sekund. Okej. To nie było trudne aż tak. No to nie było aż tak trudne, szczerze. Hmm. Uuu. To zrobimy, ale to na następnym chyba odcinku. Ja już sprawdzę, ile nagrywam. No to już na następnym, więc do zobaczenia.